Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy oponki serowe. Potrzebować będziemy 1,5 szklanki mąki pszennej, 25 deko twarogu. Twaróg przepuściłam przez praskę, pół łyżeczki sody, jedno jajko i szczyptę soli oraz cukier puder i cukier waniliowy do oprószania na wierzch. Obficie oponki oprószamy cukrem. A teraz składniki łączymy: sodę, jajko, mąkę i ser. I należy zagnieść ciasto. Pamiętamy również o dodatkowej mące do oprószania maty. Ciasto zarobimy, rozwałkujemy i będziemy wycinać krążki i smażyć w głębokim tłuszczu. Oczywiście składniki sobie możemy zwiększyć. Oponki uwielbiają dzieci, są one szybciutkie w przygotowaniu. Możemy również oponki polać lukrem. Nie musimy oprószać cukrem. Lukier robimy w ten sposób, że cukier puder łączymy z mlekiem i to ma być gęstość takiej śmietany kwaśnej i polewamy oponki. Tak, ciasto już mamy prawie zarobione i należy matę opruszyć mąką i rozwałkować tak na około centymetr. W środku zrobimy otwór i będziemy smażyć. Tutaj już na patelni mam rozgrzany tłuszcz. Tłuszcz dowolny, smalec, olej. Wałkujemy i będziemy wycinać oponki.
Możemy literatką, możemy tak jak ja mam, możemy również szklanką. To już jest dowolność, co w domu mamy. To wykorzystujemy, wycinamy krążki, a w krążkach jeszcze zrobimy otwór. I ja otwór zrobię, mam taki gadżet do wydrążania jabłek i otwór zrobię, a możemy zrobić dowolnym, mniejszym. Ja mam takie coś do wydrążania jabłek i tu w środku robimy otwór. Pozostałe ciasto, które mamy, ponownie przerabiamy i wałkujemy. Tak. Już mamy tłuszcz nagrzany, więc należy. Smażymy w dużej ilości tłuszczu na złoty kolor. I tak oto oponki mamy usmażone. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu i bardzo obficie oprószamy cukrem pudrem z cukrem waniliowym. Tak wyglądają oponki serowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Oponki serowe.